Budynek z nowymi szatniami powstaje na tzw. Kresach, czyli kompleksie boisk piłkarskich przy ulicy Wolności. Znajdą się w nim szatnie, z których skorzystają m.in. piłkarze UKS-u Ruchu Chorzów i Akademii Ruchu.
Szeroko rozumiane zaplecze pierwszej drużyny Ruchu Chorzów, czyli ogólnie klubu sportowego Ruch Chorzów. Tutaj szlifują się te najmłodsze talenty, zarówno ze szkoły, jak i z akademii, jak i z UKS-u. Boiska rozbudowane, no i jedynym mankamentem, który tutaj był od lat, to dosyć skąpe zaplecze szatniowo-sportowe, czyli szatnie, przebieralnie, sanitariaty, bardzo mała ilość. Na tak dużą ilość dzieci, które w tej chwili tutaj trenują i uczestniczą w tych wszystkich zajęciach. Jak przejmowaliśmy obiekty Kresy w 2005 roku, to drużyn powiedzmy było na poziomie 12. W chwili obecnej sam UKS łącznie z Akademią mają tych drużyn chyba 26, więc ta rozbudowa klubu oczywiście jak najbardziej pożądana. Natomiast troszeczkę brakowało tego zaplecza szatniowego. Mieliśmy wykonany projekt. Ten projekt troszeczkę czekał w związku z kwestiami finansowymi. No ale w tym roku inwestujemy w młodzież, w zaplecze klubu i dlatego ten budynek właśnie w tej chwili powstaje. Budynek będzie dwukondygnacyjny, czyli parter i pierwsze piętro. Tam będzie 7 szatni, sanitariaty, prysznice. Nie będzie to żadna siedziba klubu, nie będą to żadne takie salony, jak ja to mówię, tylko to będzie typowa kwestia zabezpieczenia dla tych dzieci trenujących. Firma, która wygrała ten przetarg, realizuje go za kwotę nieco powyżej 2 milionów złotych.
Oddanie gotowego obiektu do użytku planowane jest na końcówkę kwietnia przyszłego roku.